Dzień dobry Państwu. No to zamiast piątku jest niedziela. Bardzo przepraszam za brak księgarni. Już panie mi doniosły, że nie mają już co czytać i nie mają co oglądać, więc dzisiaj będzie cały zestaw, żeby Państwa zadowolić. Przygotowałam cały zestaw dotyczący filmów i książek, które pięknie pokazują wykształcenie, co się dzieje z ofiarami później, jakie spustoszenie w głowie powoduje syndrom sztokholmski. To co, książki czy film zaczynamy? Cała plejada. To może zacznę od filmu, dobrze? Żeby Państwa, bo przygotowałam dwie książki, które mam akurat na stanie, które przeczytałam. Jedna dobrze dostępna, druga troszkę mniej, ale da się ją znaleźć. Drodzy Państwo, film. Film, który wywołał we mnie najwięcej emocji i powiem szczerze, emocji bardzo mocnych. Chyba na nie aż do końca nie byłam przygotowana, ale tak rzeczywiście wygląda świat psychopatów. Niestety, do czego są zdolni, to jest Dziewczyna z pudełka. Film dramatyczny w chorych urojeniach psychopatów, którzy dopuścili się porwania dziewczyny. Już prawie dorosłej, bo dziewczyna, znaczy prawie dorosłej, dziewczyna miała 19 lat. Została podwieziona przez małżeństwo, nie czuła strachu, nie czuła lęku, ponieważ na tylnym siedzeniu siedziało dziecko, więc dziewczyna po prostu wsiadła podwieziona, miała zostać do jakiegoś miejsca. Niestety okazało się, że jest to pułapka i dziewczyna, tak jak tytuł tego filmu wskazuje, została zamknięta w pudełku. Spełniała niesamowite fantazje seksualne i tam rzeczywiście chodziło bardzo mocno psychopacie już z takiego psychologicznego punktu widzenia o ujarzmienie psychiki ludzkiej. On się tym bardzo interesował i jemu chodziło o zawładnięcie ludzkim umysłem. I rzeczywiście chyba mu się to udało zrobić. Dziewczyna jest dramatycznie traktowana. Osoby o bardzo dużej wrażliwości. Ja powiem szczerze, naprawdę ostatnio dyskutowaliśmy o sprzątaczce. To powiem Państwu tak, sprzątaczka przy tym to jest naprawdę bardzo słaby film, bardzo mało psychopatyczny. Ten proszę bardzo zostawić na sam koniec, dlatego mówię o nim na początku, żebyście <laughs> Państwo może troszkę zapomnieli albo się bardzo mocno do tego filmu przygotowali. Film jest naprawdę okrutny.
Więc polecam ten film. Tutaj takim punktem, w którym mówimy o syndromie sztokholmskim, ponieważ dziewczynę porwało małżeństwo, dziewczyna zaczyna bronić po odzyskaniu wolności żony tego oprawcy. Robi wszystko, żeby ona nie poniosła kary, mimo że ona bardzo mocno uczestniczy w tych wszystkich bezeceństwach i w tym wszystkim, co z dziewczyną jest wyprawiane. Bardzo mocno przepraszam, skupiam się na tym filmie, ale rzeczywiście to jest taki film, przy którym ja co chwila łapałam oddech i no i czasami nie wiedziałam, co mam powiedzieć. Jest tak mocny. To jest film oparty na faktach z życia Colleen Stan. Na pewno Państwo go znajdziecie. Dziewczyna w 1977 roku została porwana i przez 7 lat męczona, naprawdę umęczona dziewczyna. Ale dla takiej pozytywnego wydźwięku po tym filmie mogę Państwu powiedzieć, że dziewczyna bardzo pięknie się wydostała ze swojego zawłaszczenia, dlatego ja tak, ponieważ ten film na mnie wywarł ogromne wrażenie, to byłam ciekawa dalszych losów bohaterki, więc dziewczyna sobie świetnie w życiu poradziła z tym syndromem, jest obecnie mężatką, ma dzieci i bardzo mocno pomaga ofiarom przemocy, ofiarom zawłaszczeń, bardzo mocno się udziela i robi to naprawdę z ogromnymi osiągnięciami, więc proszę zobaczyć, że zło, które nas spotyka, naprawdę można przekuć na coś cudownego, na coś, co służy ludziom i tak naprawdę tej dziewczynie, bo ona podejrzewam, że w każdym momencie, kiedy pomaga komuś, tak naprawdę pomaga sobie. Więc zło zwyciężajmy dobrem. Dobra, koniec tych moralizatorskich rzeczy. Drodzy Państwo, drugi film, który, przepraszam, korzystam z kartki, bo trochę tego dużo się dzisiaj zrobiło. Kolejnym filmem, który jest bardzo dobrze zrobiony i uzyskał bardzo dużo Złotych Globów, chyba 2 Złote Globy dostał, zaraz Państwu powiem, bo mam książkę, tak, chyba 2 Złote Globy, dokładnie. Nagroda publiczności w 2015, tak. Drodzy Państwo, to jest zarówno książka, jak i film o tym samym tytule, czyli Pokój. A tak Państwu pokażę. Ja pamiętam, że kupiłam tą książkę lecąc do Singapuru z moją córką na wyprawę i tak sobie pomyślałam, <clears throat> przeglądając, bo kupiłam ją na lotnisku, nawet jak ją odszukiwałam u mnie w bibliotece, to wypadły mi nawet bilety lotnicze i Kupiłam ją sobie z taką myślą, wow, fajna lektura, taka matka, dziecko na okładce. Pamiętam to jak dziś. I oczywiście tam było, że dziewczyna więziona, że coś, mówię, no dobra, może jakiś będzie kryminalik, jakiś thriller, coś ciekawego. Uff. Drodzy Państwo, dokładnie taka sama reakcja. Bardzo trudna historia. Bardzo pięknie kobieta sobie poradziła z tym syndromem i w momencie zawłaszczenia, i w momencie uwięzienia, jak i po nim. Bardzo świetnie sobie radzi. Film jest bardzo dobry, ja jestem fanką książek, więc powiem, że książka lepsza, ale film naprawdę, naprawdę dobrze zrobiony. Zresztą z dobrą obsadą, nic nie będę mówić, proszę obejrzeć. Film jest dostępny bodajże na Netflixie, chyba na HBO również. Więc od razu za jednym zamachem i książka, i film. Świetna obsada, dobrze film zrobiony. Drodzy Państwo, kolejny film, który nosi zarówno tytuł, jak i dotyczy to osoby, to jest Elizabeth Smart, dotyczący dziewczyny, która została porwana, uwięziona, jak to wszystkie osoby o tym syndromie byśmy mówili. Bardzo trudny film, chyba jest też wersja serialowa, czyli z odcinkami. Bardzo pięknie film pokazany. Polecam. Nic więcej nie będę mówić, polecam, bo powiem tak, że to miała być moja plejada obejrzenia tego filmu po Dziewczynie z pudełka. Stwierdziłam, że moja wrażliwość jest zbyt duża, żeby ten film obejrzeć, ale słyszałam, że film nie jest tak drastyczny jak Dziewczyna z pudełka. Mówię bez bicia, że go nie oglądałam, ale się do niego przymierzę. No i film, który trzeba obowiązkowo obejrzeć, jest takim typowym przykładem i typowym zachowaniem po syndromie sztokholmskim, czyli 3096 dni. Film oparty na wydarzeniach z życia Nataszy Kampusch. Bardzo mocno głośny przypadek dziewczyny, która została przez swojego oprawcę w celach seksualnych, bo poszukiwał on dziewczyny nieskazitelnej, delikatnej i takiej bardzo, bardzo niewinnej. I taką chciał, żeby była jego żoną, żeby była matką jego dzieci. Takie zwyrodnienie, takie zboczenie dość mocne. Więc Natasza Kampusch przez 8 lat była więziona, bita, torturowana, ale jak sama potem powiedziała, były to też odruchy ludzkości, bo jej oprawca dbał o jej wykształcenie, dbał o jej poziom, nazwijmy to, zadowolenia, bo ją bardzo dobrze odżywiał, nawet kilka razy próbował z nią przebyć, czyli zgadzał się na to, żeby ona mu towarzyszyła.
Takim oznaką mocnego uzależnienia się od oprawcy i wejścia w jego świat jest sytuacja, w której kiedy Natasza uciekła z miejsca, w którym ją przetrzymywano i oprawca zorientował się, że za chwilę przyjedzie po niego policja, popełnił samobójstwo. Proszę sobie wyobrazić, że dziewczyna, kiedy identyfikowała zwłoki, kiedy zobaczyła swojego oprawcę w kostnicy, rozpłakała się. Rozpłakała się z żalu i powiedziała dokładnie wtedy, że on jest częścią jej życia i że to nawet dobrze, że ją porwał, to były jej pierwsze słowa, że dobrze, że ją porwał, bo dzięki temu uniknęła dużo złych rzeczy, które się młodzieży, dorastającym nastolatkom w życiu wydarzają. Więc proszę zobaczyć, jak mocne uzależnienie. Natasza też kupiła dom, w którym była przetrzymywana. Tłumaczyła to, bo to ofiary raczej uciekają od takich miejsc, raczej trzymają się z daleka, chcą o tym zapomnieć. Natomiast Natasza kupiła ten dom, w którym była przetrzymywana. Jak tłumaczyła to, było to spowodowane, aby nie stał się on swoistym muzeum, w którym odwiedzano by, bo tego się bała. Nie wiemy, jaka jest prawda. Tak szczerze powiedziawszy, zastanawiam się, że może też bym, gdybym uległa takiemu wydarzeniu, pewno też może bym chciała chronić to miejsce, aby nie było ono... Dla mnie tłumaczenie Nataszy jest nawet, bym powiedziała, logiczne. Nie wiem, co się dalej z tym domem dzieje, czy ona w jakiś sposób go trzyma w swoich wartościach materialnych, czy coś tam urządziła. Nie wiem, ciężko mi jest powiedzieć, ale rzeczywiście coś takiego miało miejsce. Drodzy Państwo, i to bym powiedziała, że na chwilę obecną z filmów, no ten proponuję zacząć od Pokoju <laughs> przez Elizabeth Smart, bo jest całkiem niezła, potem Nataszę Kampusch, czyli 3096 dni i na sam koniec dziewczynę, jeśli Państwo jeszcze będziecie mieli siłę, dziewczynę z pudełka. Boli strasznie, potwornie ten ostatni film. Drodzy Państwo, no to co? Książki. Książki, które już powiedzieliśmy, czyli Pokój, to już Państwo wiecie, o czym ten film mówi. Kolejnym bardzo fajnym i kolejną bardzo dobrze napisaną książką jest Grzeczna dziewczynka.
która jest powieścią pięknie ukazującą, pięknie to do tego tematu nie za bardzo pasuje, ale rzeczywiście idealnie odzwierciedla pokazanie, jak ofiara uzależnia się, jak wygląda ten proces. On jest tak pięknie pokazany, ten proces krok po kroku, jak ofiara uzależnia się od swojego kata i co się z nią dzieje. Więc warto tą książkę przeczytać. Na sam koniec zostawię moją ulubioną Pokój Powiedziany, 3096, też książkę można zobaczyć. No i książka, jeszcze czytam, czy o wszystkim Państwu powiedziałam. Tak, chyba o wszystkim. No i na sam koniec moją ulubioną książkę, którą bardzo ciężko dostać i szkoda mi, ale jest pięknie napisana i jest taka prawdziwa, taka łapiąca za serduszko i może dlatego, że osoba, która uległa tej sytuacji, jak porwanie, chyba była najdłużej przetrzymywaną osobą, o której głośno wiemy, czyli aż 18 lat. Książka Skradzione życie. Jak Państwo widzicie, po biblioteczną mam książkę. Gdzieś ją chyba na targu jakimś kupiłam, bo naprawdę było bardzo ciężko ją dostać. I książka jest naprawdę bardzo pięknie, fajnie napisana. Sprawdziłam ją w Warszawie, jest chyba 26 <laughs> egzemplarzy w bibliotece, więc można na tą książkę się zapisać i przeczytać. Na OLX-ie jakieś chore ceny tej książki, nie wiem dlaczego. Może dlatego, że ona rzeczywiście jest świetnie napisana i bardzo łatwo i fajnie się ją czyta. W ogóle tych książek psychologicznych, takich typu wspomnienia, chcę Państwu powiedzieć, że jest naprawdę ciężko dostać o takich właśnie wspomnieniach psychopatycznych, porwania, tego typu rzeczy. Nie wiem, czy tak wszyscy się lubimy w tym czytać, ale tak, brakuje po prostu tych książek, więc tą książkę bardzo, bardzo polecam. Nawet zaczęła czytać ją moja mama, ale w połowie stwierdziła, że nie, ona nie da rady, bo ona by się chyba zapłakała, gdyby jej dziecko, tam też jest poruszony temat rodzica, jak matka bardzo, bardzo długo walczyła i jak wyglądało życie mamy, która straciła to dziecko, więc straszny, straszny cios dla rodziców. Drodzy Państwo, aż mi się gorąco zrobiło od tych książek. Drodzy Państwo, cały zestaw dotyczący syndromu sztokholmskiego. Książki bardzo trudne, książki ściskające za serce, filmy Bardzo trudne i naprawdę osoby, które nie chcą, są bardzo empatyczne i bardzo biorą do siebie te rzeczy, proszę, żeby się przed tymi filmami przygotowały mentalnie i zrozumiały, że jest to tylko czyjeś zdarzenie, ono się rzeczywiście wydarzyło, ale te osoby są już bezpieczne i te osoby w większości tych przypadków, które w filmach są pokazane, mają już szczęśliwe życie. Proszę, potraktujcie Państwo filmy, te książki, o których dzisiaj mówimy, jako przedsionek do tego, że jeśli tym osobom udało się to zrobić i wyjść i wieść bardzo dobre życie, spokojne, na pewno nie pozbawione smutku i powrotów i lekkich traum, ale jeśli te osoby są w stanie, tak jak właśnie Colin Stan, pomagać ludziom i zbudować na tym ogromną fundację, która naprawdę się angażuje i naprawdę fizycznie pomaga osobom po przemocy, to znaczy, że naprawdę można z tego wyjść. Że to jest ogromne światełko w tunelu. Więc tak jak powiedziałam we wcześniejszym filmie, to jest tylko mały Miki i w porównaniu do narcyza, który naprawdę jest paskudnym człowiekiem, ale nie wyrządza tak potwornych cierpień przez wiele lat, jak na przykład schowanie do pudełka, bo to już jest no, totalne, totalne psychopactwo. To, co robi narcyz, jest straszne, ale mniej, proszę mi wierzyć, nawet z punktu widzenia psychologicznego, na pewno mniej niż tak potworne zawłaszczenie fizycznie człowiekiem. Drodzy Państwo, ach i jeszcze nie powiedziałam, też możecie Państwo znaleźć oczywiście bodajże na Netflixie film Sztokholm. Sztokholm i jeszcze jeden znalazłam dzisiaj film, którego jeszcze też nie obejrzałam, Syndrom Berlin. Więc też podobna tematyka, znaczy dokładnie ta sama tematyka o zawładnięciu mózgiem i obronie kata przez ofiary. Też nie obejrzałam, ale też polecam jeszcze ten film, czyli Syndrom Berlin i Sztokholm. Też jest taki na Netflixie, o ile pamiętam, też jest taki film. Więc polecam Państwu bardzo serdecznie, dużo jest do oglądania, można zobaczyć. Podzielcie się Państwo ze mną swoimi opiniami o całej tej plejadzie filmów i książek. Wiem, że zaczniemy od filmów, bo jest szybciej i łatwiej. Obiecałam, że puszczę po filmie, ale ponieważ udało mi się szybciej nagrać, myślę, że przed filmem dzisiejszym o 21:00 już będzie dostępny ten film. Serdecznie Państwa ściskam i zawsze jak mówię o tym filmie, Dziewczyna z pudełka, to mi ciarki przechodzą. Proszę na ten film bardzo uważać. Osoby wrażliwe, bardzo Państwa proszę, proszę pamiętać, że Colin sobie naprawdę z tym świetnie poradziła. I dała sobie z tym radę. Mocny charakter i dała dziewczyna radę. Więc uśmiech na twarz, jak Państwo oglądają, i pamiętajcie, że ona jest już bardzo bezpieczna. Serdecznie Państwa ściskam, dziękuję i co? I do zobaczenia o godzinie 21 na premierze. Zapraszam, pozdrawiam serdecznie.